Dobra, e, na górze, na środku mamy Marta, który gra Amerykanami w kolorze tym jasno-niebieskim. Rozpoczyna od laboratorium, natomiast na dole e, mamy szpiega w kolorze pomarańczowym. Również laboratorium rozpoczęte, będzie chyba budowany od razu szyb e, naftowy. Aczkolwiek brakuje chyba skrzynek do niego, e, bo nie rozpoczęty, nikt nie donosi tych skrzynek, także zobaczymy. Laboratorium ukończone już u Marta. Jest od razu rozbudowa laboratorium komputerowego, więc zobaczymy prawdopodobnie szybką komorę sterowaną komputerowo.
No i chyba nie będą grać tej samej taktyki, ponieważ Szpiegu poszedł w laboratorium optyczne na początku, Mart w komputerowe, więc Mart będzie budował sobie komorę komputerową, a <laughs> za to Szpiegu będzie snajperów robił. I znowu tutaj się taktyki nie zgrały początkowe.
Tak, będą inne, ale to bardzo dobrze, jak są inne taktyki na początku, to zobaczymy inny styl gry. Z tym, że jest to taki styl, który no, troszeczkę by faworyzował Marta w takiej sytuacji. No bo ci snajperzy, wiadomo, no przeciwko pojazdom sterowanym komputerowo no nie będą skuteczni, tak jak, jak w przypadku ręcznie sterowanych komór. Rozwinięcie technologii na poziom pierwszy u Marta, dwójeczka już zakolejkowana, potem energia naftowa, skrzynie donoszone cały czas do składu, elektrownia słoneczna u szpiega wybudowana, kolejna już zakolejkowana.
Mart póki co nie buduje fabryki, za to buduje sobie drugie laboratorium uzbrojenia. Szpiegu za to już buduje fabrykę, więc będzie budował szybką komorę. Mart woli sobie poczekać i opracować wszystkie te technologie potrzebne do komory komputerowej.
Dokładnie. No i w tej chwili dziesięciu naukowców bada rozwój technologii na poziom drugi, także to będą naprawdę szybkie badania. No ale musi też się skupić na wybudowaniu elektrowni słonecznej, jeżeli chce pójść w jakieś bardziej zaawansowane badania w miarę szybko. Wykrywanie materializacji u szpiega, także bardzo szybkie. No i potem celownik laserowy. I celownik laserowy będzie grany u szpiega.
Mart tutaj na styk zbuduje sobie tą elektrownię słoneczną, bo akurat skończyły mu się badania nad technologią podstawową drugiego poziomu.
Warsztat już rozbudowywany na fabrykę u szpiega. Jest też rozbudowa cywilna, więc będzie szybka komora. Natomiast Mart no, nie idzie w snajperów, tylko właśnie w technologie komputerowe. I tutaj przez to, że to szpiegu buduje pierwszą tą komorę, no może mieć, yy, może uzyskać tak przewagę ekonomiczną. Tak będzie w istocie.
Warsztat już u Marta budowany. Jest również elektrownia słoneczna prawie zakończona. I to już ta druga.
No i technologie komputerowe też się powoli opracowują. Potrzebne do wybudowania tej komory.
Dokładnie. I będzie zaawansowana sztuczna inteligencja oraz zaawansowane podwozie. Myślę, że jedno i drugie będzie skończone tak naprawdę zanim, zanim zostanie rozbudowana fabryka z rozbudową komputerową. Także naprawdę szybko te badania poszły u Marta. No on przez długi czas w sumie opracowywał rozwinięcie technologii na poziom drugi siłą dziesięciu naukowców. Stąd się chyba wzięła też ta przewaga.
No ale za to też szybciej ta komora mu się będzie budowała. Natomiast Szpiegu zakończył już budowę swojej komory. No i będzie miał przez chwilę tutaj przewagę zbierania skrzyni ze środka mapy.
Rozwój technologii badany również u Szpiega. Sześciu naukowców w tej chwili to opracowuje, a w tym momencie już nawet ośmiu. A komora wyrusza po pierwsze skrzynki. Tutaj Mar- Szpiegu miał bardzo szybko um, w, w opracowaną wykrywanie materializacji, więc mógł widzieć te skrzynki, które gdzieś tam na mapie się pojawiły. A tą komorą chyba, tą komorą chyba tak e, jedzie po skrzynki, ale nie wiem, czy też nie pojechał tak dość zachowawczo e, dookoła, bo być może spodziewał się snajperów od Marta, ale my wiemy, że coś takiego nie będzie grane.
A zamiast tego, Mart zamiast tego poszedł w komputery. A tutaj przez ten czas, kiedy Mart nie ma jeszcze tej komory komputerowej, dodaje Szpiegowi przewagę tą, że może sobie zbierać skrzynię.
Dokładnie. Budowano również zbrojownia. Zaraz przy, przy składzie.
Czyli nie będzie budowana na platformie, żeby tam umieścić snajperów.
Dokładnie. No, w zasadzie to jest dobra decyzja, no bo Mart nie będzie miał tych pojazdów sterowanych ręcznie. On od razu idzie w pełną komputeryzację. I rozwój technologii komputerowych właśnie na poziomie pierwszym będzie mu się za niedługo kończył. Natomiast fabryka już ze wszystkimi tymi e, dobudówkami do komory transportowej już wybudowana. E, I ta komora jest również budowana. Pięciu mechaników na nią pracuje. Także będzie dość szybko. Że pojawi się...
A Szpiegu tutaj podbiera Martowi surowce z innych pozycji na mapie.
No, no już chyba trzeci raz ta komora w tym momencie wraca do bazy. Nie mylę.
Więc tutaj Mart, jeśli chodzi o skrzynki, to jest trochę troszeczkę do tyłu. Tymi dwoma komorami, które teraz buduje, będzie musiał nadgonić bardzo.
Dokładnie, jest rozbudowywane laboratorium uzbrojenia u szpiega. E, e, robione również badania nad technologią komputerową. Jest badana amunicja nasenna. No, o ile te badania średnio, że w te badania średnio, że tak powiem, szpiegu trafił, to jednak, e, to jednak tą przewagę ekonomiczną sobie zapewnia, zbierając skrzynki z mapy dużo wcześniej niż zaczął robić to Mart.
No, no i teraz tutaj Szpiegu właśnie zobaczy, że Mart poszedł w komputery, więc ten snajper niestety na nic mu się nie zda.
No, powinien go wycofać tak naprawdę do laboratorium w tym momencie.
Natomiast gdyby Mart... No albo woli też pozostawić i sobie wizję też dawać, bo snajper jednak ma większy zasięg widzenia niż pojedyncze inne jednostki.
No, w zasadzie może, może też tak to działać. Aczkolwiek jest to warte poświęcenia szybszych badań? No może i tak. Ta wizja nie jest wcale zła, tylko trzeba uważać, żeby nie stracić oczywiście tego snajpera. Dwie komory u Marta, także ta przewaga będzie nadrabiana. E, ta przewaga, którą wypracował sobie Mart, będzie niwelowana teraz przez... E, twoje, którą wypracował sobie Szpiegu, będzie powolutku niwelowana przez Marta. A trzecim razem dobrze udało mi się powiedzieć to, co, to o czym pomyślałem. Także brawo ja.
No tyle dobrze dla szpiega, że Mart nie zdecydował się pójść w snajperki, więc ta jego komora na środku nie będzie jakoś zagrożona, dopóki Mart nie zbuduje już sobie H G, które aktualnie jest już budowane i jest to sterowane komputerowo, bo w obawie przed...
Tak, jest zaawansowana metalurgia. E, przepraszam, że ci przerwałem.
Już dokończyłem.
Jest zaawansowana metalurgia u szpiega i e, no, będzie prawdopodobnie grane dość szybko H G, żeby móc się, móc zagrozić tym komorom na środku. Ale pierwsze ciężkie działo wyjedzie z fabryki Marta. No to jest związane z tym, że bardzo dużo ludzi Szpiegu e, przeznaczył do badań tak naprawdę. A tylko dwójka inżynierów w tym momencie robi dobudowy do fabryki. Ma jeszcze troszeczkę czasu do dziesiątej minuty, tylko no, będzie musiał w miarę szybko przerzucić jednak większą liczbę osób do produkcji dział.
Szpiegu teraz musi no, uważać z tą swoją komorą, jak jeździ, <clears throat> ponieważ Mart ma już jedno H G zbudowane, kolejne niestety nie mogą być zbudowane ze względu na brak surowców. No to jest akurat komora dowiozła sto skrzyń, więc będzie mógł budować następne H G.
Skrzynki na środku podbierane przez...
I pytanie, czy tutaj Mart będzie próbował tego snajpera stąd wykurzyć.
A możliwe, że tak, ale może będzie chciał poczekać na przykład na drugie H G, żeby móc go od razu wyeliminować. Natomiast Szpiegu będzie musiał uważać za chwilę na tą postać. To jest główna jego postać, więc ta strata będzie dość bolesna. Zwłaszcza, zwłaszcza w tym wczesnym etapie gry.
Szpiegu, który wie, że Mart nie zdecydował się iść w snajperki, no podjął decyzję, że będzie budował ręcznie sterowane H G, które będzie o wiele skuteczniejsze niż te komputerowe, które ma Mart. Więc będzie Mart musiał uważać tutaj.
O, Mart nawet nie ma laboratorium optoelektronicznego, więc snajperek nie może wybadać.
Właśnie.
A przynajmniej nie tak szybko, jak być może by chciał, albo jakby mu się przydały.
No, build time się kończy w tym momencie.
Dokładnie, ale jest też pierwsze H G e, zrobione przez Szpiega, kolejne już w produkcji. I stawiona rozbudowa komputerowa, tylko że nie ma teraz komory, która dowoziłaby surowce u Szpiega, no bo komora jest ręcznie sterowana, a wszyscy zaangażowani do budowy, rozbudowy komputerowej.
A w bazie masa skrzynek się znajduje, których pewnie Szpiegu celowo nie zbierał, ze względu na to, że większość surowców, które miał wtedy, pochodziły z, ze środka mapy.
Dokładnie, Mart w tym czasie, no, na dwie komory zbiera surowce, także jest ich całkiem sporo.
Szpiegu tutaj, Szpiegu tutaj niszczy <laughs> skrzynki, żeby nie dać Martowi zbierać surowców.
I to jest dobra decyzja oczywiście. Szpiega. Kolejne H G opuszcza jego fabrykę. No i to jest w tym momencie cztery na dwa. Kolejne skrzynki wyciągnięte z środka. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda sprawa z badaniami naukowymi. Rozwinięcie uzbrojenia na poziom drugi u Marta oraz rozwinięcie komputerów na poziomie drugim. E, natomiast u Szpiega mamy komputeryzację na poziomie pierwszym ciągle badaną. E, natomiast rozwinięcie uzbrojenia będzie szybciej wybadane niż u, niż u Marta. O, nawet zdecydowanie szybciej.
Ale technologicznie nie jest w sumie tak źle między nimi.
Nie, jest dość, dość podobny poziom technologiczny, tylko że teraz jest przewaga H G i Mart decyduje się na atak. Okej, wycofanie jednak. Z respektem do siebie podchodzą. No brakuje im radaru, brakuje im jakiegoś takiego pewnego zwiadu, więc... No gdyby wiedział Mart, że tutaj stoją, stoją tylko dwa H G, koszary są puste, to zapewne by zaatakował. Próbując wyciągnąć te dwa działa. Ale podchodzi jednak z respektem do przeciwnika.
No Szpiegu za wszelką cenę nie, nie zamierza tutaj pozwolić Martowi zbierać tych surowców do środka.
Dokładnie, zniszczona skrzynka. Komora lekko obita, ale trzydzieści skrzynek przywiezie ze sobą.
No Mart tutaj tak próbuje, krąży wokół przeciwnika.
Jest komora sterowana komputerowo u szpiega. No ale to wydaje mi się, że po tak długim czasie...
No i tutaj snajper szpiega jest obijany przez H G Marta. Ale Mart tutaj broni swoimi ręcznymi H G, które są o wiele skuteczniejsze póki co od tych komputerów, które ma Mart.
No jest tylko jedno ręcznie sterowane u Marta. Że ten snajper no musiałby w, właśnie w to ręcznie niecelowane strzelać. E, natomiast jeśli chodzi o przewagę ekonomiczną, to sądzę, że po tak długim czasie zbierania na dwie komory przez Marta, to on teraz ma przewagę w surowcach. Wyścig po skrzynki, które wygrywa jednak Szpiegu. Tutaj nie decyduje się wypuścić H G w pogoń za komorą transportową.
No i Szpiegu zaczyna budować rozbudowę radarową, czyli będzie chciał zebrać sobie więcej informacji o swoim przeciwniku. Mart cały czas nie ma żadnych badań optycznych, cały czas tylko komputerowe i uzbrojenia ma zakolejkowane.
Ale to już rozwinięcie uzbrojenia na poziom trzeci w tym momencie u niego. Podobnie jak u Szpiega. A komputeryzacja na poziomie drugim.
No tutaj technologicznie równo, równo idą.
Ładnie, jest bardzo wyrównany pojedynek. Jak dotąd.
Mimo że Szpiegu opracował więcej w sumie technologii, bo jeszcze wcześniej badał te optyczne.
No ma, ma tą przewagę wykrywania materializacji i tego, że ma snajperów. To na pewno. Będzie niszczenie skrzynek? Nie, atak na komorę i ona może paść. Jeszcze jeden tylko strzał?
Jeden strzał i zniszczony.
Dokładnie.
No i pięćdziesiąt skrzynek tracone.
I to będzie... To oczywiście będzie dobicie tej komory. Także trochę nie przypilnował sobie tego Mart. Próba wyciągnięcia snajpera. H G postraszyły. Ale chyba obejdzie się smakiem.
No Mart tutaj cały czas taktykę podjazdową robi.
Natomiast nie wiem, czy Mart nie, nie wie o tej komorze szpiega.
Za chwilę ją pewnie zauważy i <laughs> Szpiegu chyba już też o nich wie.
Szpiegu ją wycofał, po to, żeby Mart jej nie zauważył. Natomiast Mart chyba nie zdaje sobie jednak z niej sprawy. <laughs> No ale to jest problem.
No i Szpiegu to będzie. <laughs>
To jest problem dla szpiega, że ona tam utknęła. Może za chwilę spróbują stamtąd wykurzyć swoimi H G. No ale Mart w tym czasie zdobywa przewagę na środku i może zbierać w tym momencie skrzynię.
Dobra, jest atak robiony przez szpiega. Jedno H G wyciągnięte.
No i swoje też jedno stracił. Jest tutaj jeden za jeden H G.
Dokładnie.
No ale to było komputerowe.
A Mart, a Mart trochę szczęśliwie nie odpuszcza tej pozycji, chociaż teraz przemieścił gdzieś to H G.
Ale jednak znowu próbuję tutaj podjazdowo atakować przeciwnika.
No, ta, ko ta komora trochę utknęła. Nie wiem, czy Szpiegu nie powinien się zdecydować na budowę kolejnej, chociaż ma jeszcze ręcznie sterowaną. Teraz jeden, jeden mechanik oddelegowany właśnie do jej używania. Skrzynki ma w zasadzie w, w bazie, więc może je przewieźć. Drugie są za laboratorium. Kolejne pięćdziesiąt skrzynek. Też chyba za chwilę je przewiezie. No nie, jednak ciężkie działo jest kolejkowane, także no liczy chyba na to, że odzyska tą komorę. A tymczasem zastępuje ją skutecznie ta komora ręcznie sterowana. No i on chyba widzi też te skrzynki po prawej stronie mapy, bo wykrywanie materializacji ma od dawna wybadane. Przynajmniej powinien je widzieć. No ale Mart ma kontrolę nad środkiem. To teraz on właśnie zbiera te wszystkie skrzynki, które pojawią się na środku Alien Base. Wpadają do niego.
No, ale Szpiegu za te skrzynki to wtedy sobie nazbierał. Może sobie jeszcze pozwolić na zbudowanie kilku H G i jakimś sposobem uratować tą komorę, która utknęła.
Ja nie wiem, czy nie, nie powinien spróbować na przykład tak jakoś blisko przejechać obok tego i liczyć na nieuwagę Marta. On też nie wie, gdzie dokładnie stoją te H G, bo żaden radar tam teraz nie stoi, nie obserwuje tego. Rozwinięcie uzbrojenia na poziomie trzecim w połowie już wybadane. Komputeryzacja na poziomie trzecim dopiero się rozpoczęła. No ale ten radar jeszcze nie ma dużego pola widzenia, bo optyka jest na niskim poziomie jednak.
I jak tak patrzę, to Mart i Szpiegu będą mieć mniej więcej w równym czasie trzecie technologię uzbrojenia, więc będą dysponować podobną siłą ognia w swoich H G.
No tylko Mart ma już zauważalnie więcej tych H G. W tym momencie jest to przewaga sześć do czterech. Siódme właśnie opuściło fabrykę. No a u szpiega mały przestój. Chodzi o produkcję ciężkich dział. Dobra, kolejne.
No, surowce na pewno się już kończą powoli u szpiega.
Kolejne jest już montowane w fabryce. On mógłby tutaj wyjechać w zasadzie na prawą stronę mapy i, i przewozić sobie te surowce. Ale też może obawia się tego, że to, no to jest komora sterowana ręcznie. Może obawia się o życie swojego mechanika. Jest na czwartym poziomie, więc mimo wszystko warto go mać przy życiu. No i ma sto skrzynek też, które leżą odwłokiem Szpiegu. Nie jest w stanie w tym momencie przetransportować do bazy.
Okej, komora wysłana jednak po te skrzynki z prawej strony.
No wie o nich, bo ma to wykrywanie.
Ładnie. Tutaj skrzynki również się respią.
Ale jakby mu się jeszcze udało tą komorę z dziewięćdziesięcioma skrzyniami uratować, a to by trochę nadrobił te straty, które Mart zyskał.
No zobacz, teraz radar tak wysłany, że nieco widzi, ale ruszone też H G.
No i dochodzi do wymiany ognia. Jedno H G po stronie szpiega zniszczone, u Marta również.
To dość poważnej.
No i Mart chyba będzie się decydował na...
Przerzucenie ludzi do koszar, także to będzie obrona pod koszarami już w tym momencie. Radar oczywiście zostanie stracony, trochę o nim zapomniał Szpiegu.
Pytanie, czy Mart będzie się decydował na zakończenie tego, bo jest w sumie na dobrej pozycji, żeby to...
Wyciągnięty mechanik. E, to będzie jednak wycofanie, wydaje mi się. Nie ma co jeszcze ryzykować, ta przewaga jeszcze nie jest na tyle duża, żebym mógł sobie poradzić z koszarami, wydaje mi się. Stracone kolejne H G, ale tak samo u szpiega, tylko że ono zostanie raczej naprawione.
Chyba że Mart dobije.
Chociaż przyjechał je dobić, ale czy to się nie odbędzie kosztem kolejnego H G u niego samego?
Tak.
Jednak nie. No ale dobra.
Nie, to akurat było ręcznie sterowane, więc było znacznie wytrzymalsze. No ale Mart dysponuje już rozwinięciem uzbrojenia na trzecim poziomie.
Ruszona w tym momencie ta zapomniana komora transportowa, także odzyska troszeczkę, odzyska troszeczkę surowców Szpiegu.
No ale pytanie, czy uda mu się przejechać przez te trzy H G, które tutaj stoją. Mart właśnie zauważył, więc ta komora zostanie zniszczona.
I sto skrzynek zostało zniszczone. Nie zdążył ich wypakować. No także, gdyby ta komora dojechała, powiedziałbym, że, że Szpiegu całkiem nieźle poradził sobie z tym atakiem, ale w takim wypadku, no, dużą przewagę ma już Mart. I będzie zamykał tak naprawdę e, przeciwnika w żelaznym uścisku. A surowce zbierane z mapy pozwolą mu osiągnąć przewagę. To jest tak zwane już głodzenie przeciwnika w tym momencie.
Szpiegu decyduje się jednak odbudować tą komorę, którą stracił. Mam nadzieję, że tutaj uda mu się wyjechać z bazy i zebrać jakieś surowce. Niestety Mart już tutaj obstawił cały wy-, wszystkie wjazdy z jego bazy. Więc Szpiegu będzie musiał tylko polecieć na tych surowców, które lądują w jego bazie.
Wiesz, co w takich, takiej sytuacji powinno się zrobić?
<laughs> Najlepiej nic.
Dołączyć do tubylczych plemion.
<laughs>
Niczym Team Gladstone.
No i tutaj Szpiegu chyba nie ucieknie tą komorą.
Ale Mart uda mu się wyciągnąć do H G Marta.
Tak, ale sam też jedno straci.
Ale jedna z... No i gdyby Mart chciał, to by mógł w sumie już kończyć ten mecz, ale prawdopodobnie nie ma wizji i nie wie, czy przeciwnik jego dysponuje jeszcze jakimiś siłami.
Zniszczono obydwa bunkry w tym momencie. Przerzuceni ludzie do koszar, ale nie ma już żadnego H G. Um, czy Mart ma jakiś radar? Nie ma radaru, Mart. Gdyby był radar, mógłby go teraz wysłać na zwiat i wszystko by się dowiedział o przeciwniku.
Nie, Mart
To już mogłoby się skończyć tylko w jeden sposób. Też pięć H G. Nie, tu jest cztery H G. Piąte dojeżdża właśnie z bazy. Jest w stanie zniszczyć koszary, które jest pięciu ludzi, które zakładam, że będą naprawiane, chociaż tylko inżynier mógłby je naprawiać tak naprawdę. A ja no myślę, że ten atak zakończyłby się wygraną Marta już w tym momencie.
też mi się tak wydaje. No ale jeszcze by konfrontacja z żołnierzami go czekała. No jednak tutaj ci żołnierze to by trochę zadali strat Martowi.
No z całą pewnością. Kolejne ciężkie działo jednak produkowane w fabry fabryce Marta. Waga jest powiększona, komora tylko stoi trochę nieużywana w tym momencie, powinna tutaj zbierać te skrzynki. Chociażby te, które są w bazie.
Oj, zobacz! Snajper szpiega wyciągnął jednego mechanika Marta, dwóch uśpił. No tutaj chwila nieuwagi Marta, by go kosztowało stratę mechaników. No tutaj Szpiegu ma cały czas wizję, bo ma ten radar, którego Mart nie zniszczył.
To są, to są dwaj uśpieni mechanicy, tutaj nikt nie zginął.
No ale jeden prawie, jeszcze jeden strzał i by poległ.
Tak, właśnie gdyby może nie usypiał tego drugiego, tylko strzelał cały czas tego pierwszego, to pewnie zdążyłby go wyciągnąć. Ale podoba, podoba mi się ta decyzja, zaryzykował. No i tak naprawdę to mu się opłaciło, bo trzy H G zniszczone. Marta, także...
Natomiast Szpiegu odratował dwa swoje. Oj, Mart, <clears throat> Mart stracił no, dużą przewagę w tym momencie.
I decyduje się na zerwanie tego pierścienia, tego uścisku. No i tak naprawdę Szpiegu, gdyby tylko to widział, to mógłby wysłać komorę gdzieś na mapę, niech przywozi kolejne skrzynki.
Mart w końcu zbudował sobie radar, więc będzie widział, miał trochę więcej wizji niż normalnie.
Jak badania optoelektroniczne w zasadzie wyglądają? U Marta drugi poziom w tym momencie badany. Kończony w zasadzie. A więc będzie coś, dość spora wizja od tego radaru. A czterech naukowców i tak naprawdę mógłby wysłać swoich ludzi na front, żeby wspomogli to oblężenie. No bo jak tylko optoelektronika zostanie wybadana na poziom trzeci, no to oni już nie bardzo będą mieli czym się zająć w tych laboratoriach.
Właśnie, dobrze byłoby, jakby Mart pracował w sobie tych snajperów i mógł zacząć ich robić. I ewentualnie bronić się przed takimi wpadami snajperów szpiega, no, które tutaj mocno zaważyły na losie oblężenia jego bazy.
No tutaj Mart wciąż ma przewagę. No i teraz wyciągnął za darmo H G przeciwnika. Chyba że to drugie to obite jeszcze zostanie wyciągnięte. Jeszcze jeden strzał byłby potrzebny.
O, wow.
Dobra, mamy jeden za jeden. Ale ono będzie naprawione.
Jednak nie.
Oj, to może być za chwilę dwa do zero. Ale nie, odpuszcza Mart. Naprawi prawdopodobnie to H G. Zresztą tutaj niewiele brakuje, a ono wybuchnie. Jeżeli szybko ten mechanik się nim nie zajmie. Co? Nie wiem, co ta wymiana?
Podejrzewam, że Mart...
Okej, jeden za jeden.
Podejrzewam, że Mart się boi tych snajperów.
Możliwe. No ale teraz...
No już raz Szpiegu pokazał.
Teraz każda wymiana, nawet, nawet jeśli będzie remisowa, będzie ze wskazaniem na Marta.
Prawda. No tutaj Mart teraz wjeżdża radarem, żeby dowiedzieć się, jak tam wygląda sytuacja przeciwnika.
A myślę, że mógłby nawet wjechać im do bazy i dowiedzieć się po prostu już wszystkiego. I zraszować przeciwnika. Siódme H G dojeżdża, dołącza do oblężenia. No i teraz jeszcze jakby tutaj miał piechotę, powiedzmy, w odwodzie, to myślę, że już zaważyłoby to zakończeniu tej rozgrywki. No, ale jeszcze nie decyduje się jej wyciągnąć yy, z laboratorium.
W tym momencie Mart niszczy radar szpiega. No i to chyba przy... przystępuje do decydującego ataku.
Mamy zniszczony H G. Upadł również mechanik. Koszary również padną. Także to będzie koniec
<laughs> Szpiegu jeszcze próbuje budować H G.
tego pojedynku.
O, Mart tutaj zablokuje wyjazd z fabryki, więc to H G nie wjedzie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
I dodatkowo jeszcze strzela tym H G, także wszystko jest odpowiednio rozegrane. No i kolejni żołnierze szpiega giną. No i mamy zwycięzcę tak naprawdę.
I to jest pierwszy mecz w drabince przegranej, więc ta przegrana dla Szpiega oznacza odpadnięcie z turnieju. Troszkę szkoda. No ale Mart był lepszy po prostu.